Siemanko, ja jestem Technokrata, no i witam Was w kolejnym tygodniu newsów. I dzisiaj, dzisiaj sobie pogadamy o handheldach, yy, czyli bardziej konkretnie o Asus R O G Ally. Natomiast to jest tylko jeden z pierwszych tak naprawdę produktów firm, które będą teraz na potęgę wypuszczane. Jakby wchodzimy w erę handheldów i one y, przeżyją teraz w ciągu następnego roku, dwóch lat totalny boom i to będzie najbardziej szałowe y, urządzenie w kwestii gamingu przez kolejne dwa lata. Y, I to tak teraz taki technologiczny Nostradamus mi się odpala. Y, za sprawą y, po pierwsze sukcesu Nintendo, natomiast Nintendo nie było aż tak mocnym wyznacznikiem tego, że wszyscy zechcieli to robić, bo po pierwsze autorski system, typowa konsola, optymalizacja gier typowa dla konsol, więc był tutaj taki problem, że no wiecie, no ciężko jest stworzyć swój system, e, swoją bibliotekę gier, tytułów ekskluzywnych i tak dalej, i tak dalej. Ale potem pokazał się Steam Deck. Steam Deck, który zrobił absolutny szał, a przynajmniej no jeżeli chodzi o takie, wiecie, zajaranie się nim, bo czy zrobił sprzedażowy szał? Prawdopodobnie też, yy, biorąc pod uwagę kolejki, to ile trzeba było czekać na pierwsze Steam Decki i tak dalej, i tak dalej, też całkiem nieźle poszedł. A teraz nastąpi totalny wysyp. Asus to tylko jeden z graczy, podejrzewam, Logi też zapowiedziało swoją konsolę. Natomiast wydaje mi się, nie, Logi, mówię Logi, ale mam na myśli Logitecha. Natomiast wydaje mi się, że Logitech zrobił to troszeczkę za szybko i ta konsola może nie wyjść taka fajna jak reszta konsol, które będą pojawiać się później na rynku, a to za sprawą tak naprawdę tych procków, które zaprezentował, zaprezentowało A M D, o których już zresztą mówiłem, a mianowicie Z jeden Extreme i Z jeden A M D. I są to, powiem Wam szczerze, game changery na tym rynku, ponieważ każdy, kto teraz będzie miał wystarczające zasoby, a nie czarujmy się, skoro Asus to robi, to za niedługo zrobi to też M S I, podejrzewam, że jakieś Lenovo, cała masa jakichś chińskich, tańszych odpowiedników, chińskich oczywiście w cudzysłowie, no bo to trzeba mieć zaplecze jakieś techniczne i finansowe, żeby w ogóle wdrożyć produkcję czegoś takiego. Natomiast e, coraz więcej będziemy tego dostawać, a co za tym idzie, będzie to coraz tańsze i coraz bardziej dostępne, a tak naprawdę specyfikacją za bardzo różnić się nie będzie, bo podejrzewam, że większość z nich, takie dziewięćdziesiąt pięć procent, będzie bazowało właśnie na procesorach od A M D.
które no już zapewnią na starcie dużo, dużo większą wydajność od Steam Decka. Powiemy sobie dzisiaj o cenie tego Asusa Ally i potencjalnie cenie innych takich handheldów. A Wy napiszcie, jak Wy na to patrzycie. Czy ma ktoś z Was Steam Decka, czy only P C albo laptop, albo konsola i jakby handheldy w ogóle są dla Was skreślone niepotrzebnie, niepotrzebne i tak dalej, i tak dalej. Ja powiem Wam szczerze tak, na chwilę obecną oczywiście nie czuję y, zupełnie żadnej potrzeby zakupu takiego urządzenia. Oczywiście, żebym chciał, jak najbardziej. Jakem geek chciałbym mieć wszystko, chciałbym mieć konsolę każdej firmy, Steam Decka, Nintendo Switcha, tylko że generalnie mój budżet domowy by klęknął i powiedział I'm done i Benek, wyciągaj nerki obie, jeżeli chcesz dalej tak szaleć, dlatego tak nie szaleję. Mam dużo więcej poważnych zakupów, które chciałbym poczynić, choćby do peceta, chciałbym zmienić na finalny monitor już, natomiast tutaj jeszcze czekam na dostępność w Polsce i ceny L G C trzy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, więc no, tych wydatków takich, które ja bym sobie chciał poczynić, jest więcej, ale dajcie znać, jak to z Waszej perspektywy wygląda. Ja, pomimo tego, że na chwilę obecną nie planuję zakupu, to jaram się perspektywą, że coś takiego się pojawia. Podobnie jak jarałem się perspektywą pojawienia się streamingu, czyli GeForce Now, Xbox Cloud Gaming. Jak to wchodziło, to był jeden z pierwszych filmów na moim kanale, strasznie się tym jarałem. No i generalnie bardzo pochwalam wszelkiego rodzaju alternatywy, które powstają, ponieważ one nam, konsumentom, graczom dają coraz więcej perspektyw e, i coraz więcej możliwości, jakie sobie możemy wybrać, chociaż niestety często też coraz więcej powodów do wydatków, a moim zdaniem nie o to chodzi. Dobrze by było, żeby chodziło o to, żebyśmy mogli sobie wybrać, co chcemy, tylko że wiecie, póki tego nie spróbujemy, to nie wybierzemy, czy nam się to podoba, czy nie, ale podejrzewam, że no tak jak pewnie część osób, czy jakieś osoby wybrały konsolę lata temu, przesiadły się z peceta na konsolę i tak już zostały, doszli do wniosku, że nie potrzebują peceta, że konsola jest dla nich ok. Teraz nadchodzi ten sam etap dla handheldów. Ludzie e, po prostu e, kupią e, takiego Asusa, takiego Steam, Steam Decka, sprawdzą i powiedzą, ok, ja już nie potrzebuję peceta, ja nie potrzebuję laptopa, to urządzenie spełnia jakby mm, to, czego ja potrzebuję. Ja lubię sobie grać na kanapie, w łóżku e, i, i patrzeć się na ekran w ten sposób, jest to dla mnie super wygodne i generalnie rezygnuję z peceta i konsoli.
I takie coś być może dla części osób nastanie, chociaż akurat jeżeli chodzi o konsolę, tutaj wymienność z P C-tem może następować w stu procentach, natomiast jeżeli o handheldy chodzi, no to tutaj taka wymienność raczej niekoniecznie, raczej takie urządzenie funkcjonuje na równi, czy to z konsolą, czy też z P C-tem, jest po prostu innym urządzeniem do innych zastosowań. A biorąc pod uwagę to, że mamy no, najbardziej w historii otwarty świat, może teraz troszeczkę, troszeczkę bardziej zamknięty po, po tych dwóch latach pandemii, które mieliśmy, te podróże nie są takie, wiecie, ani, ani takie super tanie, ani takie jakieś bardzo mega dostępne, ale to nie zmienia faktu, że na przestrzeni kilkunastotysięcznej e, historii ludzkości, e, no to mamy, mamy oczywiście w latach, te kilkanaście tysięcy mówię, lat, e, no to mamy taką możliwość podróżowania jak nigdy, a to moim zdaniem jest urządzenie do podróży idealne, czy ten typ urządzeń. Dobra, więc powiedzmy sobie w końcu, ile taki Asus będzie kosztował w maksymalnej konfiguracji w Europie. Mowa niestety o cenie w okolicach siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć euro. I to jest trzy tysiące sześćset złotych. Czy drogo? Powiedziałbym, że i tak, i nie, bo dostajemy sprzęt, który do grania nadaje się bardzo dobrze, jeżeli chodzi o na przykład segment laptopów. Za trzy tysiące sześćset złotych e, czy dostaniemy? No dostaniemy, podejrzewam, zbliżonego gamingowo do tego handhelda laptopa, e, ponieważ no z jakąś już zewnętrzną kartą, na, na pewno nawet lepszego gamingowo laptopa, jeżeli chodzi o taką czystą wydajność, natomiast zupełnie nie tak skrojonego konstrukcyjnie. I przypominam, trzy tysiące sześćset to jest ta maksymalna opcja, bo prawdopodobnie opcja tańsza w dolarach jest tylko sto dolców tańszy Z jeden. I ja tu szczerze powiedziawszy, jeżeli miałby być sto euro tańszy, czyli około pięćset złotych, to stawiam, że nie jest to gra warta świeczki i zdecydowanie wolałbym te pięćset złotych dopłacić do Z jeden Extreme, czyli do tej mocniejszej wersji. Mocniejsza wersja będzie przebijać totalnie Steam Decka, a słabsza wersja będzie wydajnościowo na poziomie Steam Decka. Tak mi się wydaje, ponieważ część procesorową ma mocniejszą, to jest sześć rdzeni, dwanaście wątków Zen cztery, a nie jak w przypadku Steam Decka Zen dwa, czyli no, y, Ryzeny z serii trzy tysiące, a tutaj już mamy Ryzeny z serii siedem tysięcy, tak, Zen cztery, więc jest różnica generacyjna potężna, jeżeli chodzi o moc samą tych procesorów, a tutaj mamy jeszcze dodatkowe rdzenie, bo tych rdzeni procesorowych e, e, Steam Deck ma cztery i osiem wątków. Ma dwanaście jednostek C U obliczeniowych, graficznych, dwanaście nie, osiem, osiem jednostek C U. Ja w ogóle tak najpierw zobaczyłem tego newsa, powiedziałem, a robię o tych konsolach i zacząłem sobie tutaj specyfikację Steam Decka googlować, jaka ona jest, chociaż ja mniej więcej pamiętam, jaka ona jest, bo ja podobne, podobną, e, takiego płytkę z, z tym, e, z tą konfiguracją, e, testowałem taką płytę główną, którą można było kupić pod A M D gdzieś tam z, kurczę, nie wiem, z rok temu, półtorej roku temu, e, a może już nawet dwa lata temu coś takiego testowałem, więc wyobraźcie sobie, jaka będzie różnica mocy choćby w tej kwestii procesorowej, to jakbyście porównali um, Ryzena trzy, trzy tysiące pięćset, czy trzy tysiące trzysta, tak, nie było trzy tysiące pięćset chyba, trzy tysiące trzysta X do Ryzena pięć siedem tysięcy sześćset X. Różnica gigantyczna w wydajności. Może to nie będzie stricte aż taka różnica, jeżeli jak pomiędzy tymi dwoma procesorami, bo jesteśmy dość mocno ograniczeni, jeżeli chodzi o T D P, ale mniej więcej, żeby tak to sobie zobrazować, to właśnie możemy porównać właśnie Ryzen trzy, em, serii trzy tysiące kontra Ryzen pięć serii siedem tysięcy. Różnica procesorowo gigantyczna. No i, e, e, różnica już tak gigantyczna nie będzie, jeżeli chodzi o kwestie graficzne. I cały czas mówię tutaj o słabszym tym Asusie, bo mo-, ten mocniejszy Z jeden Extreme no to bije Steam Decka w ogóle na głowę, e, ale słabszy ma tylko cztery jednostki C U graficzne, gdzie Steam Deck ma osiem, natomiast Steam Deck ma R D N A dwa, czyli R X-y z serii, e, pięć tysięcy, natomiast, e, e, Z jeden zwykły ma już R D N A trzy, czyli na przykład R X-y z serii siedem tysięcy, jeżeli chodzi o technologię, więc wydaje mi się, że ta wydajność graficzna mimo wszystko minimalnie, ale jednak będzie nadal na korzyść, em, tego, tej słabszej, e, Z jeden. Natomiast Z jeden Extreme to już po prostu osiem rdzeni, szesnaście wątków, czyli jakbyście mieli na pokładzie Ryzena siedem serii siedem tysięcy i dwanaście jednostek C U R D N A trzy. E, mogę to porównać do takiego R X-a siedem tysięcy pięćset, chociaż takiej karty graficznej nie ma, ale tak porównując, może w-, moglibyśmy wrzucić taką mniej więcej wydajność, oczywiście przy ograniczonym T G B, więc ta wydajność jak taki siedem tysięcy pięćset mobilny procesor, ale do grania Full H D będzie jak najbardziej wystarczający. Konsolka, no i właśnie, tutaj mam taki największy, e, znak zapytania, jeżeli chodzi o te wszystkie konsole, bo Oczywiście do tego szesnaście gigabajtów pamięci RAM, L P D D R pięć, e, współdzielone, oczywiście to będzie RAM współdzielony zarówno dla systemu, jak i dla karty graficznej. Em, będą dyski N V M E i właśnie tutaj kolejna przewaga już tego nowego z systemu na Z jeden już generacji czwartej P C I Express, gdzie, e, e, Steam Deck ma P C I Express generacji trzeciej. E, no i tych, ilość tych linii też jest mocno ograniczona, więc te dyski też się tam tak nie rozpędzają. Co za tym idzie, wszelkiego rodzaju technologie typu Direct Storage i tak dalej są ograniczone. Tutaj, jeżeli mamy tak mało pamięci RAM, szybkie dyski na szybkim interfejsie P C I Express też będą robić robotę. Więc by far, naprawdę totalnie jak niebo i ziemia, te nowe procki, e, od A M D do konsol są dużo, dużo lepsze niż to, co ma w środku Steam Deck, ale właśnie to mój, ten mój znak zapytania, który tak naprawdę będzie świadczył o tym, czy konsole typu handheld innych producentów będą, że tak powiem, coś znaczyły na rynku, to jest system. I większość z nich, znaczna większość z nich, podobnie jak, em, Asus R O G Ally, e, a czy Ally, e, czy też, em, częściowo Steam Deck, działają na Windowsie jedenaście. Steam Deck właśnie ma tą przewagę, że oni mają Steam O S-a, e, czyli tą dystrybucję Linuxa, e, z, z własnym silnikiem Proton, który kompiluje poniekąd te gry na instrukcję Windowsa. Dzięki temu są w stanie właśnie te, taki mieć swój system i to jest ta przewaga Steam Decka. Stawiam, że większość producentów nie będzie robić żadnych swoich dystrybucji jakiegoś systemu operacyjnego, bo to jest zbyt duży nakład prac, wiecie, stworzenie takiego systemu, utrzymanie i tak dalej. Zdecydowanie łatwiej jest zbudować hardware, sprzedać go i mieć to w dupie. Systemem zajmuje się w tym przypadku Microsoft, e, dostajecie licencję razem z urządzeniem i jakie tam aktualizacje Wam wychodzą, takie Wam wychodzą. I jak to wszystko wygląda po stronie systemu, to jest już po stronie Microsoftu. I to jest z jednej strony plus dla producentów, z drugiej strony jest to dla nich minus, bo nie dają wartości dodanej od siebie, jeżeli chodzi o te właśnie kwestie systemowe. Być może będą tworzyć jakieś apki, ba, na pewno będą tworzyć jakieś apki, które będą stworzone pod optymalizację właśnie takiego handhelda, czy też pod jakiegoś zarządzanie, czy może nawet jakiś launcher na tego Windowsa jedenaście, który będzie tworzył nam wrażenie takiego właśnie Steam O S-a tylko od producentów firm trzecich, ale niskopoziomowo nadal to będzie Windows i gry będą odpalane jakby na Windowsie.
No i tak naprawdę dostajemy taki mały, przenośny komputer z wbudowanym padem, co jest bardzo fajne. I jeszcze, tu jest takie moje prywatne życzenie i ja wiem, że to prędzej czy później się pojawi, bo to aż o to się prosi, żeby do takich handheldów były akcesoria w postaci klawiatur. I tak naprawdę kwestię laptopa mamy załatwioną. Naprawdę, pozamiatana jest kwestia laptopa. Skoro mamy monitor, mały, bo mały, siedmiocalowy, taki naprawdę mały tablet i możemy sobie na nim grać, to fajnie byłoby też na nim popracować, napisać jakiś dokument, poprzeglądać internet i to się aż prosi o jakąś malutką, dostawianą klawiaturkę z jakimś touchpadem i powiem Wam szczerze, takie urządzenie, jeżeli ktoś jest nastawiony na gry, tak powiedzmy w dziewięćdziesięciu pięciu procentach, a w pięciu procentach na jakąś taką pracę na laptopie i tak dalej, załatwiają kwestię jakichś mobilnych laptopów do grania. Wiecie, jak ktoś chce podróżować i bardzo mocno w tej podróży grać, to tutaj moim zdaniem taki handheld, a przynajmniej w moim przypadku, załatwiłby sprawę totalnie, jeżeli właśnie o to chodzi. Ja coś takiego bardzo bym chciał zobaczyć, bo to się aż prosi. No mamy normalny system operacyjny Windowsa, prawdopodobnie ekran będzie dotykowy, więc fajnie będzie się po tym nawigować. Jakby nawigowanie dotykowe po Windowsie jest bardzo, bardzo wygodne i ja sobie je bardzo chwalę, na przykład w laptopie, w którym na co dzień pracuję w pracy. Jakby kiedyś zastanawiałem się, po co w laptopie ekran dotykowy, póki takiego właśnie ekranu nie dostałem. Jak dostałem, to już teraz wiem, że jest to zarąbista sprawa. I zwłaszcza w takim czymś, gdzie wiecie, urządzenie możecie w pozycji przeróżnej, wertykalnej, horyzontalnej, embrionalnej obsługiwać, a niekoniecznie tylko i wyłącznie przy biurku. Więc zajarany jestem perspektywą tego, że takie urządzenia nadchodzą i że będzie ich coraz więcej i ich specyfikacja naprawdę będzie się praktycznie, no, no będzie powielana, bo to będą tak naprawdę sprzęty właśnie na albo Z jeden, albo Z jeden Extreme od A M D, na niczym innym. Właśnie na tych prockach będą głównie te sprzęty. Pewnie trafią się jacyś producenci, którzy będą chcieli wypuścić takie urządzenie bardzo tanio i wypuszczą to na jakiejś takiej, e, słabej, mobilnej dystrybucji procesora typowo pod jakieś budżetowe laptopy, żeby po prostu troszeczkę zaoszczędzić i, i, i sprzedać ludziom niby handhelda, ale on nie będzie odzwierciedlał mocą to, co robią Z jeden i Z jeden Extreme. Ale tak jak mówię, dziewięćdziesiąt procent z tych urządzeń będzie właśnie na tych prockach, więc tutaj producenci będą się prześcigać w przeróżnego rodzaju feature'ach, ciąć cenę tych urządzeń, żeby wiecie, ich urządzenie było tańsze, no bo przecież skoro dziewięćdziesiąt procent rynku ma ten sam hardware, to użytkownik albo skusi się na urządzenie danej firmy, bo po prostu jakąś firmę lubi, a jeżeli nie, to trzeba go do siebie przekonać albo feature'ami, ale jednak najbardziej do siebie przekonuje się użytkownika ceną, zwłaszcza jeżeli chodzi o urządzenie, które nie jest dla większości osób urządzeniem takim głównym, takim primary, nie? Tylko raczej secondary, takim drugorzędnym urządzeniem, które jest dostawką czy to do, do laptopa, czy to do peceta, czy to do konsoli, ale nie jest jedynym i to głównym urządzeniem, a przynajmniej na pewno w tej pierwszej fali nie będzie dla większości osób e, i dlatego tutaj cena jest istotna, bo jeżeli kupujemy sobie dodatkowe urządzenie do tego, co już mamy i co dla nas jest główne, to to główne dla nas musi być spoko. A to dodatkowe, no to fajnie by było, jakbyśmy się za bardzo na to nie wykosztowali. Więc ja czekam, aż takich urządzeń wyjdzie więcej i ceny pójdą w dół. Ale czekam też tylko i wyłącznie dlatego, że no po prostu nie jest mi to w jakikolwiek sposób na chwilę obecną potrzebne. Jakbym miał, dostał, pewnie bym się jarał. Nie ukrywam, że nie. Natomiast e, z drugiej strony, jeżeli ktoś chce bardzo takie urządzenie, no to też czekanie jest, wiecie, taką, takim, takim zabiegiem, że jak bardzo cenicie swój czas. Czy dwa lata z życia jest warte czekania na kolejną generację kart graficznych czy procesorów? No moim zdaniem totalnie nie. Jeżeli na przykład nie macie kompa, nie macie na czym grać czy coś takiego, to, to wiecie, dwa lata życia jest bezcenne. Jest bezcenne. Nie jest warte tysiąca złotych tańszej karty graficznej czy pięćset złotych tańszego handhelda. Nie ma szans. Totalnie nie jest tego warte. O ile macie pieniądze, bo jeżeli jesteście na etapie jakiegoś tam gromadzenia kapitału na takie urządzenie, no to już zupełnie, zupełnie inna kwestia. No cóż, jaram się, bo nadchodzi nowa perspektywa dla gamingu i to mi się, to mi się bardzo, bardzo podoba, że będziemy dostawać teraz kolejny element składowy tego naszego geekowskiego, gamingowego świata, który bardzo, bardzo, nawiasem mówiąc, mi się podoba. Czekam na więcej, no i mam nadzieję, że też kiedyś sobie taką swoją sztukę kupię, aczkolwiek ja tutaj bardziej skłaniam się ku Switchowi e, generacji drugiej, e, już na jakiejś mocniejszej hardware'ze, który też posłuży te, tak jak Switch pierwszy pięć sześć lat e, i będzie można grać w fajne gry na tym Switchu. Bardziej się skłaniam, podobnie też jak bardziej skłaniam się do konsoli Sony zamiast Xbox, bo P C to jest moje primary, to jest moje najważniejsze, najgłówniejsze urządzenie i to się nie zmieni. E, więc e, powielanie tak naprawdę tego samego ekosystemu na handheldzie no ma tyle sens, że jest to przenośne i można przenośnie grać, ale skoro jakieś urządzenie oferuje już inne granie niż na P C, czyli Switch, no to lepiej wtedy dla mnie osobiście wejść w takiego Switcha, bo te tytuły pecetowe mogę sobie obgrać na P C.
No ja wychodzę z takiego założenia. Pewnie większość z Was wychodzi, czy tam część z Was wychodzi z, z innych różnych założeń, dlatego napiszcie, z jakich wychodzicie. Przepraszam Was za taki długi odcinek, ale chciałem sobie na ten temat pogadać, bo naprawdę jestem zajarany tą perspektywą tych urządzeń. Na chwilę obecną tam specka tego Asusa jest dla mnie drugorzędna. Bardziej istotne jest dla mnie właśnie, czy też co ten Asus przyniesie, bardziej dla mnie jest istotna ta perspektywa dla całego tego typu urządzeń, no jakby marketu, rynku, o właśnie, rynku, dla całego rynku, co to przyniesie i jak to będzie wyglądać. Ale tak jak mówię, następne dwa lata to będzie totalny szał na takie urządzenia i nawet Switch, nawet Switch podejrzewam drugiej generacji w ciągu tych dwóch lat powinien się pojawić. Sony pokaże swojego handhelda, bo też już o tym wiemy. Pytanie, czy Microsoft na coś takiego się skusi? Powinni, moim zdaniem powinni na coś takiego się skusić, zwłaszcza że oni dostarczają system pod, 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 pod te wszystkie handheldy Windows jedenaście, a tak naprawdę mogliby spokojnie, bo oni akurat mają do tego środki, stworzyć dystrybucję tego systemu, taki jak jest na Xboxach stacjonarnych, do takiego Xboxa przenośnego. I nie wierzę, że Microsoft czegoś takiego nie pokaże. Powinni coś takiego pokazać, bo mają teraz spoko dostęp do hardware'u, mają know-how, jak zrobić fajną dystrybucję systemu, czyli coś, co będzie akurat bardzo unikatowe w skali tych wszystkich urządzeń, które w większości będą stały na Windowsie jedenaście, to już taki handheld ze swoim systemem to naprawdę będzie rzecz unikatowa, bo takich handheldów to podejrzewam, że będzie w sumie cztery. Steam ze swoim SteamOS, Steam Deck, od PlayStation, nie wiem jak to się będzie nazywać, PlayStation, może to będzie jakaś kolejna Vita, czy P S P, czy coś takiego, więc to też będzie autorski system z ich dystrybucją nawiązującą do P S A piątki. Będzie, zgubiłem wątek. Będzie, byłby Microsoft? Tak, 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 już odnalazłem wątek, bo tak mówiłem o czterech i teraz wymieniłem dwa i nie wiedziałem, jakie są kolejne dwa. Byłby Microsoft, no i oczywiście Nintendo Switch. Więc w tym zalewie przeróżnego rodzaju urządzeń czterech graczy wyróżniałoby się tym, że będą mieli swój system operacyjny, czyli swoje środowisko, swój ekosystem, co zawsze jest bardziej atrakcyjne niż po prostu hardware z takim samym systemem i tylko wybieracie, czy chcecie mieć logo Asusa, czy M S I-a, czy Gigabyte'a, Aurusa, Lenovo, czy jakiejś innej takiej firmy. Dobra, dzięki wielkie za dzisiaj. Widzimy się jutro w kolejnym TechNewsie. dwadzieścia pięć minut gadania, ale wiecie co, no to jest To jest bardzo ważna część i przyszłość, nie taka przyszłość, że wiecie, że zastępująca innego rodzaju sprzęty do grania, ale taka przyszłość na najbliższe dwa lata, która będzie bardzo mocno nas atakować tego typu urządzeniami. Więc tak chciałem do tego nawiązać, żeby zbudować sobie taką bazę pod to i zobaczyć, jak to będzie rozwijać się w przyszłości. I to niedalekiej. Dobra, napiszcie, co wy o tym sądzicie i jak dotrwałeś, byczku, do tego momentu, napisz w komentarzu dwadzieścia pięć minut. Dzięki wielkie i do zobaczenia jutro. Miłego dnia, wieczoru, nocy Wam życzę, kiedykolwiek to oglądacie. Cześć!